Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę z The Cosmic Wheel Sisterhood. Po tym jak w ostatnim odcinku mieliśmy okazję porozmawiać z no, kolejną osobą, którą Aedana troszkę za bardzo ciśnie i mieliśmy okazję troszkę pomocy zaoferować właśnie tej e, znajomej wiedźmie. Teraz będziemy mieli okazję w końcu, chyba w końcu spotkać się z wiedźmą, która połączyła się z innym behemotem i bardzo jestem ciekawy jej i wyglądu, i tego, co będzie ciekawego miała do przekazania. Trochę żeśmy nabrali znowu energii, ale mamy bardzo dużo niebieskiej i pomarańczowej, a czy właściwie brązowej. Mamy mało czerwonej i fioletowej, nad tym będziemy pracować. A moi drodzy, jeśli wam się ta seria podoba, to kliknijcie subskrybuj w tym momencie, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Będę za to bardzo wdzięczny. Ja natomiast kliknę w tym momencie już w okienko, no bo chciałbym powolutku przejść do kwestii e, kolejnej, e, kolejnych odwiedzin. Hello Fortuna. Nazywam się Gref. A właściwie to nigdy nie wiem, jak to Greta będę mówił, chrzanić. Jestem architektom, architektem, tak, totalnie. Jestem wiedźmą architektem, tak chciałem powiedzieć. Wierzę, że nasza wspólna przyjaciółka Dalia opowiedziała ci o mojej sytuacji. Potrzebuję maksymalnej dyskrecji w tej konkretnej kwestii, więc chciałabym pogadać o tym, o, o reszcie kwestii już personalnie, w cztery oczy. Jeśli oczywiście w ogóle zgodzisz się mnie przyjąć. Dziękuję ci ślicznie, Greta. Zapraszamy Gretę. Proszę bardzo. Ona tak w garniturek ubrana, proszę bardzo. I na czaszcze przyleciała. Coś też tutaj ma z kawałkiem głowy. A! Czyli tak wygląda połączenie z Behemotem, co? Okej. Okay. Dzień dobry, Greta. Cześć, Fortuna. Dziękuję, że zgodziłaś się mnie przyjąć. Dalia wyjaśniła mi krótko, o co chodzi w twojej sytuacji. No, w zasadzie to i tak to jest oczywiste, jak po prostu na mnie spojrzysz, co nie? No, tak, to nie wygląda dobrze. Pozwól, że powiem to głośno, tak czy siak, dla potrzeby całej tej terapii. Mam tutaj oto Behemota, który się ze mną połączył. Jakie to w ogóle uczucie? Wow. Nigdy nie myślałam, że ktoś mi takie pytanie zada. Kilku po prostu uznaje, kilka osób po prostu pewnie by uznało, że to popierdolone i tyle. Ale jeśli tak po prostu mówimy o uczuciach w tym momencie, to szczerze mówiąc, to nie jest złe uczucie. To znaczy, estetycznie to okropna sprawa, ale to nie boli. Mogę się poniekąd komunikować z tym behemotem w jakimś takim abstrakcyjnym poziomie. Właściwie jeśli miałbym cokolwiek powiedzieć, to to, że czuję się bardziej potężna. Wow. Dobrze słyszeć, że nie cierpisz w każdym razie. Ach, ale to nie jest warte. Po pierwsze, przywoływanie behemota naprawdę mogło się skończyć dla mnie egzekucją. Ale co ważniejsze, chciałabym swoje urocze kości policzkowe z powrotem. No tak, to wydaje się być poważną stratą, to nie ma co ukrywać. Więc jak, myślisz, że będziesz w stanie mi pomóc? Jeśli jest jakiś sposób, żeby cię wyleczyć, to moja talia ten sposób odnajdzie. Ale najpierw muszę wiedzieć o tobie coś, coś więcej. Masz coś przeciwko temu, żebym zadała ci kilka pytań? Oczywiście. Zadawaj ile tylko chcesz. Po co przywoływać Behemota? A, to nie jest łatwy temat do mnie do poruszenia.
Nie przez Behemota samego, ta część jest całkiem jasna i klarowna. Chciałem wybudować świątynię z czaszki Tytana tam przy kopalni. Im potężniejszy, im silniejszy materiał, tym potężniejszy jest też ołtarz. A te czaszki, one są w stanie odeprzeć nawet żłobienie w nich w sposobach supernaturalnych. Próbowałem każdej znanej metody i kiedy już skończyły mi się opcje, uznałam, że czas się zwrócić do zakazanej magii. Dlaczego byłaś aż tak zdesperowana, żeby wybudować tę świątynię? No właśnie to jest ten problematyczny temat. Szukam znaczenia. Znaczenia? Wiem, że jest to nie od... pytanie, na które nie da się odpowiedzieć. Czy też pytanie, które nie było jeszcze odpowiedziane, jeśli możemy zakładać taką optymistyczną wersję. Znaczenia życia. Sensu życia właściwie. Właściwie to czuję się całkiem głupio po prostu mówiąc to na głos. Dlaczego wszyscy o tym myślą od czasu do czasu? Tak, ale ja mam pewną obsesję na tym punkcie. Nie jestem w stanie zignorować tego pytania. Jesteś kimś, kto czyta przyszłość. Powinnaś być świadoma, że są rzeczy, no są inne rzeczy tam daleko ponad nami i nie tylko. Jest książka, gdzie wszystko jest zapisane. Czy jest też ktoś, kto pisze o nas albo nas pisze? Czy to wszystko jest symulacją? Czy świat tak naprawdę istnieje? Czy być może nie jesteśmy i sam świat nie jest niczym, tylko jakby fragmentem mojej własnej wyobraźni? Czy przestajesz istnieć, kiedy na ciebie nie patrzę? Czy wszyscy jesteśmy bohaterami? Czy mamy jakiś cel, znaczenie, sens? Dobra, dobra, zaraz, spokojnie, rozumiem cię. Czy może przegapiłam jakąś kosmiczną prawdę? Czy było coś przed światem? Dlaczego inni nie są tak bardzo, nie mają aż takiej obsesji w tych same, na, na punkcie tych samych pytań, co ja? Greta. A, przepraszam. Znowu mi się to zdarzyło. Nie jestem w stanie wytrzymać na własną rękę, ponieważ zawsze wracam do tych samych pomysłów z powrotem i z powrotem, ponownie i ponownie. Zbudowałem niezliczone kapliczki, szukając odpowiedzi i jak tylko kopię głębiej, to znajduję tylko więcej i więcej pytań. Nie spałem już praktycznie przez cały ostatni wiek. Dlatego też przywołałem Behemota. Carpe diem to nie jest opcja dla mnie, ja nie potrafię tak żyć. Ja tkwię w cogito ergo sum. Jestem wiedźmą do cholery jasnej. Jeśli nie my, to kto ma w ogóle rozwikływać te wszystkie zagadki kosmosu? Dlaczego w ogóle wyszłam na jakby wyższy stan rozumienia? Dlaczego nie mogłam pozostać nieświadomą niczego panią architekt z Bostonu? Wiesz co? Karty nie są stworzone tylko po to, żeby przewidywać rzeczy. Są także fantastycznym narzędziem do medytacji. Będę szczęśliwa, jeśli pozwolisz mi pomóc ci z twoim zadaniem. Naprawdę? Oczywiście. Jeśli dwójka z nas będzie w stanie wyciągnąć cię z pewnych problemów, a właściwie to z naszych problemów, ty ze swoich, ja ze swoich, to zdecydowanie dołączę do ciebie podczas jednej z takiej medytacji w świątyni, tej czaszkowej choćby. Kto wie, co znajdziemy, mm, odpowiednio utylizując moc twoich świątyń poprzez moi, moją talię. O, to aż powoduje, że serce mi zabiło szybciej. Tak, zdecydowanie, z chęcią. Zajmijmy się podzieleniem kosmosu na części razem. Ale co jest twoim problemem właściwie? A, he, jestem wygnana. Nakazano mi pozostać na tej astero- asteroidzie. I może pozostawmy to na razie przy tym. Hmm, okej. Obiecuję, że pomogę ci wydostać się, kiedy tylko będę w stanie. I właściwie w jakikolwiek sposób tylko jestem w stanie. Partnerzy? Partnerzy, masz behemotę, ja mam behemota, trzymamy się razem. Nie powiem jej tego wprost oczywiście, ale tak jest. Partnerzy. Ależ to ekscytujące. Wszyscy zawsze uznawali mój projekt za bezużyteczny i nie mający szans na powodzenie. Dziękuję ci, Fortuna. No dobra, teraz kolejne pytanie. Powiedz mi coś więcej o byciu architektem. Zaraz, zaraz, zaraz. Eee, co powiesz na to, żebyśmy zmienili całą tą sytuację z przesłuchania w konwersację? To nie jest przesłuchanie, to jest wywiad. A poza tym ja nie jestem aż tak interesująca. No dalej, Fortuna. Wszystkie wiedźmy są interesujące. A ty jesteś jedyną wiedźmą przepowiadającą przyszłość w naszym kowenie. Dalia mówi o tobie naprawdę w samych superlatywach. Ja aż nie mogę się doczekać, żeby wiedzieć coś więcej. Tak szczerze mówiąc, to czuję się całkiem niesamowicie, po prostu yy, patrząc na sposób, w jaki ty na mnie patrzysz. Jestem w stanie stwierdzić, że nie jesteś uszyta z tego sam, tej samej tkaniny, co reszta z nas. Jesteś specjalna w jakiś sposób. Nigdy nie powiedziałem to nikomu. Wydaje mi się to całkiem głupie, ale muszę to po prostu wyrazić. <laughs> Dzięki? A właściwie to co byś chciała wiedzieć? Hmm. Co ciebie popycha do przodu? Wolność. Hmm. Ale to jest całkiem zależne od sytuacji. Ja mam na myśli tak ostatecznie. Co powoduje, że twoje życie jest warte życia? Co jest tym, co cię napędza? Przyjemność? Ciekawość? Jakieś może osiągnięcie? Ciekawość, myślę. Ciekawość. Hmm. Muszę powiedzieć, że to i dla mnie jest raison d'être interesujące. Wydaje mi się, jak gdybyś używała mnie dla swoich kosmicznych studiów. <laughs> Cóż, nie mogę sobie odmówić szansy na to, żeby znowu zająć się rozbiórką tak cudownej istoty. Jesteś dziwna. Naprawdę jesteś, naprawdę masz niezłą obsesję. No dobra, dawaj. Dobra, dawaj, nie będziemy jej przeszkadzać. A dziękuję bardzo za to, że się, zgodzi, że się zgodziłaś. Ja naprawdę się dobrze bawię w tym momencie.
No cieszę się, że się dobrze bawisz. <laughs> Teraz moja tura? Pewnie, pytaj. To powiedz mi właśnie o byciu e, czarodziejką. To nie są czarodziejki, to są wiedźmy, pamiętajmy o tym. Architektem wiedźmą. A to wymyślony tytuł, tak mówiąc szczerze. Nigdy nie spotkałem żadnej innej wiedźmy, która definiowałaby samą siebie jako architekt. W takim wypadku pionier. Ja po prostu lubię budować rzeczy. Byłam także architektem, kiedy byłam śmiertelnikiem. Ale przez to, że jestem w stanie designować i wykonywać projekty na własną rękę, właściwie taka zdolność jest dużo lepsza niż przyglądanie się lat, latom. Latom? Tak się mówi? Wielu latom? W każdym razie temu całemu projektowi, jak on przez lata się tworzy i tak dalej. Teraz mogę to robić. I całej tej biurokracji, tak swoją drogą, to też jest bolesne. Jestem przekonana, że dostąpiłam wiedźmiostwa raczej z tytułu tak naprawdę czystego stresu. A przy okazji używanie magii, żeby uniknąć całego tego zamieszania z prawami fizyki, jest całkiem niezłym bonusem. A brzmi to jak ból, ale całe to budowanie rzeczy na ziemi. No i takie też było. Byłem jedną z tych ludzi, którzy woleli bawić się w Minecrafcie w kreatywnym trybie. W Minecrafcie? Ach, to może się pojawiło już po twoim czasie. Ty też pochodzisz z ziemi, prawda? Kiedy ty zdecydowałaś się wstąpić na naszą ścieżkę? W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Wow, ja się urodziłem w dwa tysiącym, a przeszłam na wyższy stopień świadomości w trzydziestym drugim. Byłaś hipisem może? Nie do końca, ale spotkałem całkiem sporo z nich. Miałem swój własny food truck i odwiedziłem całkiem sporo wydarzeń. Miałem też pewien biznes na boku, czytając tarota. Brzmi całkiem cool. E, w sumie miło mi wiedzieć, że nie jesteś jedną z tych średniowiecznych wiedźm. Nie jestem w stanie się z nimi za bardzo dogadać. A one są strasznie sztywne. Fortuna, powiedz mi, jakie są twoje myśli w kwestiach związków? Pytasz się, czy jestem singlem? Nie, głupia. Ale jesteś? <laughs> Tak. Cool. Mam na myśli to, jakie są twoje myśli w kwestii związków romantycznych. Niektórzy ludzie nie są w stanie bez nich wytrzymać, inni nie chcą ich właściwie w ogóle. Jestem po prostu ciekawa, gdzie ty, gdzie twoje myśli w tej kwestii się kręcą. O, okej. Życie nie może być kompletne bez relacji. Są one pożądane i wesołe, radosne, sprawiają przyjemność. Są cool, ale są za bardzo, są overrated. Nie rozumiem ich, ich nie chcę. Um, mamy Behemota, nie? To jest nasza relacja w tym momencie poniekąd. Nie możemy mieć pełnego życia, nie doświadczając jednej.
W takim wypadku musisz czuć się naprawdę źle, będąc uwięziona w tym miejscu. Ech, wygnanie byłoby dużo łatwiejsze z partnerem, to prawda. Aczkolwiek rzadko się zdarza, że ktoś wpada mi w oko. No dobra, teraz twoja tura. Pytaj. Hmm. Co robisz w swoim wolnym czasie? Hmm. Spędzam większość mojego czasu na projektach, ale w tych rzadkich przypadkach, kiedy naprawdę jestem już wypalona, to lubię czytać. Kolejna osoba, która lubi czytać, proszę bardzo. W zeszłym odcinku Louise też lubiła czytać. Ciekawe, wszystkie wiedźmy lubią czytać? Jakby to brzmi sensownie poniekąd, ale jestem zaskoczony, że nie mają bardziej nietypowych rozrywek. Czytam eseje, różne teksty arkaniczne, głównie filozofię. Chociaż w sumie um, tak naprawdę jak o tym pomyślę, to biorąc pod uwagę, co czytam, to chyba nigdy nie odpoczywam. Cóż, cieszy mnie po prostu to na przykład, kiedy mogę wziąć sobie długie kąpiele. Chociaż nawet wtedy nie mogę przestać myśleć. Ja jestem przeklęta przez mój nigdy nie kończący się quest do oświecenia. Spotkałaś może Jasmine? Nie spotkałam jeszcze, ale Dalia mówiło, mówi o niej całkiem często. Dlaczego? Ona może mieć coś, co pomoże ci, że tak powiem, zabrać swoje myśli od różnych rzeczy, które cię dręczą. Specjalnością Jasmine jest herbaciarstwo. Pomogła mi w wielu różnych problematycznych sytuacjach i czasach. O, cool! Narkotykowa wiedźma. Ech, powiedzmy. Ale bez wszystkich minusów y, tych substancji, którą produkują śmiertelnicy. Ja spróbuję czegokolwiek. Po prostu dawaj. <laughs> Daj mi znać. Dobra, to teraz powiedz mi ty, czy cenisz sobie bardziej personalne, czy kolektywne, kolektywny dobrobyt? Wow, to jest pytanie nagle, nagłe i znikąd. To co jest ważniejsze? Ty czy społeczność? Ty czy świat? I nie, nie zgodzę się na żaden kompromis w tej kwestii. Tak ostatecznie to musisz wybrać. Gdzie jest priorytet? Indywidualność czy grupa? Indywidualność. Indywidualność. No ostatecznie wszyscy się gdzieś tam czujemy. Chociaż dobra, może nie powinienem mówić wszyscy, bo to jest kwestia dyskusyjna dla wszystkich z nas prawdopodobnie. Znowu kolejna e, generalizacja. No ale jak ja bym miał powiedzieć, to jednak ostatecznie kładę ten nacisk na siebie. Przy takim wyborze, ja albo wszyscy, to wolę położyć nacisk na siebie. Wszyscy składają się z elementów, które niekoniecznie zawsze mi się podobają. Ja się składam też z elementów, które nie zawsze mi się podobają, ale przynajmniej mogę nad nimi pracować bardziej manualnie i bardziej w sposób, który do czegoś prowadzi. Um, nawet jeśli ma to negatywny impact na świecie, tak, pieprzyć system, <laughs> no może bez przesady. Tak, jaki jest sens egzystowania, jeśli nie jest się szczęśliwym? Masz rację, szczęście powinno być dzielone globalnie i też cenione globalnie. Nie, ja myślę, że odpowiedzią jest tak, ale nie, nie na zasadzie pieprzyć system i w ogóle jesteśmy niefajni, tylko na zasadzie jaki jest sens życia, jaki jest sens egzystowania, jeśli tak naprawdę jesteśmy nieszczęśliwi przez cały czas, to nie o to chodzi. Tak mi się wydaje. Rozumiem cię.
Ja w ten temat włożyłam bardzo dużo myśli, wiesz? Rzeczywistość jest przecież też konstruktem pewnego rodzaju. Dlaczego być smutnym, jeśli i tak wszystko ostatecznie zniknie, jak tylko, jak szybko, jak tylko e, ktoś nas odłączy od kosmosu? A szczęście może pochodzić od tego, że sprawia, jakby sprawiamy, że inni są szczęśliwi. Musisz być po prostu szczęśliwy na tyle, żeby tak było. Żeby po prostu, żeby to ci sprawiało szczęście. To prawda. Wychodzi na to, że nie ma pewnej konkretnej odpowiedzi na, na to konkretne pytanie. To co, więcej pytań? Pytaj, ile tylko chcesz. A jakie są twoje myśli na temat Aedany? To musimy się dowiedzieć. O, czas pogadać o szefie. Cóż, e, nikt z nas nie ma chyba zbyt dużo sympatii dla niej, prawda? No ja nie jestem zbyt szczęśliwa z faktem tego, że zesłała mnie tutaj na tysiąc lat izolacji, nie. A ty? Ja przyzwałam Behemota. Wydaje mi się, że to mówi samo za siebie, jeżeli chodzi o mój szacunek dla autorytetów. Nie przeszkadzała mi wcześniej, jak tak na tym myślę. Zawsze pozwalała mi skupić się na moich projektach. No ale teraz, kiedy wiem, że prawdopodobnie, znaczy nawet bezprawdopodobnie, że podda mi egzekucję, jak tylko odkryję, co zrobiłam, no to muszę pozbyć się albo tego Behemota, albo Aedany. Wow, to są twarde, harde słowa. No co? Nie za bardzo mnie cieszy wizja bycia wymazaną. Przynajmniej nie dopóki nie skończyłam mojego questu i dowiedziała, nie dowiedziałam się wszystkiego, czego chcę. Rozumiem. Ale ty w sumie nie jesteś jedyną, która ma już dość y, wszystkich y, działań naszej liderki. Aedana jest bardzo pewna siebie i myśli, że może zajmować się tyloma niezadowolonymi wiedźmami naraz. Słuchaj, ja rozumiem, że potrzebujemy pewnych zasad, które będą zapewniać stabilność naszego kowenu, ale nie jestem w stanie zgodzić się z tymi arbitralnymi karami. Pod żadnym pozorem i w żadnych warunkach nie powinna wiedźma być skazywana na śmierć czy wygnanie. Ktoś podjął jakieś złe decyzje, potrzebują raczej przewodnictwa i wybaczenia. Mamy być rodziną, nie armią. No, nie mogłabym się zgodzić bardziej, nawet gdybym chciała. Potrzebujemy e, konstruować zamiast skazywać. I ja to doskonale rozumiem. Fortuna. Wydaje mi się, że jestem gotowa na czytanie. Tak, ja też mam takie wrażenie. Powinniśmy? Powinniśmy. Wyobrażam sobie, że głównym tematem w tej kwestii jest, w jaki sposób poradzić sobie z Behemotem. Tak, bardzo proszę. Dodatkowo chciałabym też zapytać o moją, o mój personalny quest, o moje poszukiwanie wiedzy. Zakładam i wątpię w to, że jedna karta pozwoli mi w końcu ostatecznie ogarnąć całe to, cały ten sens życia i kosmosu, ale no, może tak nie będzie, ale na pewno wskażę ci kierunek.
No, to dobrze. Ten quest, jeżeli chodzi o wiedzę, zadanie, ten całe moje wyprawa po wiedzę, i tak tak naprawdę polega na zadawaniu pytań z jak największej ilości różnych punktów widzenia, jak to możliwe. No a twoja talia jest jednym z tych punktów, których jeszcze nie próbowałam. Pamiętaj o tych pytaniach w głowie, kiedy ja będę tasować karty. Co nam wyskoczy ciekawego? O, znowu Origin of, Spe- of Species. Um, no dobra. Co my tu mamy? Origin of Species to... Ciężko będzie to przyporządkować do czegoś. Introspekcja, pożądanie, pasja, moc. Obietnica ugaszenia wielu e, żądz. No tak. Myślę, że to jednak bardziej pasuje do questu. To ugaszenie pragnień i tak dalej może odpowie nam na pytanie, nie, nie, nie tyle na pytanie o sens życia, co o to, gdzie można szukać odpowiedzi. Nigdy nie rozwiążesz zagadki sensu życia, ale twoja praca pozwoli innym, żeby to osiągnąć. O, to jest najgorsza odpowiedź, jaką można jej udzielić. Sens życia tkwi wewnątrz umysłów innych osób. Spędź więcej czasu z innymi ludźmi, żeby znaleźć jakiś progres. To jest o tyle fajne, że daje aż pięć fioletowych, a my mamy zero. Ja trochę jestem zachęcony tym faktem. Musisz e, złamać jeszcze więcej zasad, żeby znaleźć sekrety, odkryć sekrety kosmosu. Odrzuć jakikolwiek autorytet, szukaj tego, co zakazane. Um, nie, wydaje mi się, że raczej spotykaj się z innymi, rozmawiaj z innymi, to poniekąd jest bardzo podobne do tego, co było trzecie. Tutaj owszem, złam zasady i tak dalej, fuck the police, wiadomo, ale bardziej szukanie tego zabronionego też się może odbyć przez rozmowy z innymi, na przykład zabronionymi ludami i tak dalej. Poniekąd można też, można nagiąć tą interpretację w wiele sposobów, bo tak sobie pomyślałem, że nawet czytanie książek, które są na przykład zakazane, można by uznać za spotykanie innych ludzi. Sens życia tkwi w umysłach innych osób, tak. A ja nie mam cierpliwości na taką rzecz. Tak szczerze mówiąc, to większość rozmów i interakcji zdają się być dla mnie bezużyteczne. Dzięki! Nie mam na myśli ciebie, głupiutka. To akurat to bardzo doceniam. Ale bardzo łatwo się nudzę towarzystwem, jeżeli jest ono tylko po to, żeby być obok. Potrzebuję jakichś różnych takich elementów, które na mnie wpływają, jakichś stymulantów interesujących, ważnych konwersacji. Ale może to jest właśnie to, co, czego mi brakuje? Może powinnam trochę zająć się tym, żeby ten czas zmarnować? Trochę się powydurniać? W sumie to idee, pomysły muszą zostać odpowiednio zapylone. Samotny umysł może w pewnym momencie jakby stracić paliwo na to, żeby tworzyć ideę. Stać się sterylny.
Hmm. Odkrycie się na style życia i filozofię innych może w pewien sposób stanowić wyzwanie dla mojego umysłu. To ma całkiem sporo sensu. Dziękuję, pomogłaś mi i to bardzo mocno, Fortuna. Naprawdę ci dziękuję. To moja przyjemność. Dobra, co teraz nam się tutaj ciekawego objawi? Niewypowiedziane słowa. To jest, to jest Behemoth, tak? To jest akurat ta karta, która dosyć niebezpiecznie wygląda pod kątem Behemota. Kiedy jest wkurzony, Behemoth sabotuje zrozumienie. Ja nic nie powiem, że to tutaj się bardzo pięknie wpasowywuje i bardzo się cieszę, że ta karta tutaj akurat wpadła. Nie walcz z Behemotem, tylko go e, wręcz e, przyciągnij do siebie. Ten droga do tego, żeby przestać być podzielonym, to stać się jednym. Czyli jest taka symbioza trochę. Naucz się jak wiele tylko możesz w tym momencie, ponieważ będziesz jeszcze tęsknić za Behemotem, kiedy się od niego uwolnisz. Hmm. Behemoth kocha ból. Skrzywdź go i podda się. Ha! Ale jak go skrzywdzić, to jest pytanie. Nie, kurczę, nie chcę podejmować decyzji tylko z tego tytułu, że są trzy czerwone tutaj, a ja czerwonych mam mało, bo tak mi umysł od razu podpowiada. Nie walcz z nim. Przy, przytul tego Behemota, przytul go do piersi po prostu i tyle. Przytul Behemota, ja jestem za tym, żeby przytulić Behemota. Nie, nie ma, nie ma sensu z nim walczyć. Um, taki bieg w kierunku środka samej siebie zamiast próba ucieczki na zewnątrz, co? To całkiem sprytny sposób tego, jak utrzymać to wszystko ukryte. Zamiast wycinać go, odcinać gdzieś na bok, pozwolić wejść Behemotowi na full. To trochę przerażający pomysł, ale powiedz mi, co jeśli przestanę być sobą? Nie wiem. Cóż, czym tak naprawdę jest ja? Egzystencja jest rzeką i my nigdy nie jesteśmy tym samym sobą, właściwie w jakimkolwiek momencie czasu. Hmm, oczywiście. Cokolwiek sprowadzi mnie bliżej do mojego celu. Cieszę się, że podeszłaś do tego optymistycznie. <laughs> Nie możemy kontrolować przeznaczenia, prawda? Jeśli życie daje ci behemoty <laughs> rzeczy samej. No coś o tym wiemy, co? Czy możesz jeszcze przyjrzeć w coś innego? Nie, dziękuję. Dałaś mi trochę pomysłów na temat tego, w jaki sposób mogę się behemota pozbyć. Ja też się zajmę jakimś researchem z mojej strony. Super, spotkajmy się w takim wypadku niedługo, żeby nauczyć tego gnojka odpowiedniej lekcji. A nie mogę się doczekać. Do zobaczenia wkrótce. Okej, mamy dużo kart. Nasz Behemoth też się tutaj pojawi. Siemanko.
Wychodzi na to, że behemoty są znowu w modzie. Tak, w tym momencie to kompletny szał pośród wszystkich tych młodych wiedźm, które mają kiepski osąd sytuacji. <laughs> Myślę, że mogę pomóc, jeśli jesteś zainteresowana. No, co, co masz ciekawego do powiedzenia? My, behemoty, znamy swoje imiona, swoje wzajemne imiona. Jeśli znasz imię behemota, który mm, opętał Gretę, właściwie jakikolwiek rytuał, który możesz wykonać, będzie w stanie wyzwolić ją i będzie, a może na tyle będzie w stanie wyzwolić, będzie bardziej, będzie wyższa szansa, że uda się, że zadziała i ją wyzwoli. O, to perfekcyjne rozwiązanie. Powiedz mi jego imię. A, wiesz, wiem, że jesteśmy partnerami w tym przestępstwie, ale ja nie wydam jednego ze swojego, ze swoich ro, swojego rodzeństwa. Ale przynajmniej nie za darmo. Czy ja ci niewystarczająco płacę już w tym momencie? A ta kwestia, jeżeli chodzi o talię, to jedna rzecz, to jest kompletnie inna sytuacja. No dobra, czego byś chciał? Nie przejmuj się. Ja tylko chcę po prostu trochę tej słodkiej, cudownej mocy, którą zbierasz. Pięć jednostek ognia, żeby zdradzić yy, drogiego Behemota i dwie jednostki jeszcze powietrza, żeby przekazać imię wam, wiedźmom. Hmm. Nie musisz odpowiadać w tym momencie. Uzbieraj sobie tej energii. Zdecyduj, czy jesteś zainteresowana, czy nie. A kiedy nadejdzie czas, żeby spróbować i ocalić Gretę, pamiętaj po prostu, że możesz pozwolić energii popłynąć do mnie, a ja wyszeptam ci w ucho imię Behemota. Rozumiem. Chyba nie jest zbyt duży koszt, co? Troszkę magii dla twojego ukochanego mentora. To nie chodzi o ilość, raczej o myśl, co zamierzasz zrobić z tą magią. <laughs> Wciąż się boisz mnie po całym tym czasie? Ja po prostu jestem ostrożna. Jestem przekonana, że jesteś zakazanym stworzeniem z jakiegoś powodu. Jak uważasz? Ale to powiem jeszcze raz. Jestem po twojej stronie. Zaufanie wymaga czasu. Rozumiem. Cóż, daj mi znać, jeśli będziesz chciała kiedyś skorzystać z mojej okazji. Oferty właściwie. No wiesz, wtedy, kiedy czas nadejdzie. A póki co baw się dobrze. No będziemy się bawić dobrze. Na pewno się będziemy bawić dobrze. Moi drodzy, w tym miejscu skończymy sobie ten odcinek z The Cosmic Wheel Sisterhood. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zapraszam was do zasubskrybowania kanału, a my już niedługo pojawimy się z kolejnym odcinkiem i z kolejnymi kosmicznymi przygodami. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.